Święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny to największe i najważniejsze święto maryjne w Kościele katolickim. W klasztorze Ojców Bernardynów w Warcie piętnastego sierpnia odbywa się odpust.
Uroczystość Wniebowzięcia Matki Najświętszej mówi nam o tym, że Maryja z duszą i ciałem jest już po tamtej stronie, jest w domu Ojca. Dla każdego z nas jest to taka nadzieja, że my też dostąpimy tego.
Dlatego to bardzo radosne święto i okazja, by wierni całymi rodzinami odwiedzili klasztor. Jednak szesnastowieczny klasztor w Warcie wymaga remontu. Trwają właśnie prace przy odnawianiu elewacji dwóch wież. Koszt tej inwestycji to prawie czterysta tysięcy złotych. Ojcowie bernardyni dostali dotację ze środków unijnych, ale muszą mieć wkład własny. Postanowili poprosić o pomoc wiernych. Zorganizowali po raz drugi festyn bernardyński.
Rodziny mogą przyjść, mogą tutaj posłuchać muzyki, mogą skosztować trochę z kuchni klasztornej różnych rzeczy z regionu, także wszyscy jakoś na tym korzystamy.
Można więc było spróbować pieczonego prosiaka, smalcu własnego wyrobu czy świeżo zakiszonych ogórków. Nie zabrakło też grochówki czy kiełbasek z grilla. Zakonnikom postanowiły pomóc także parafianki.
Żeśmy się skrzyknęły kobietki i upiekłyśmy właśnie ciasta i sprzedajemy na cel właśnie tutaj wiadomo jaki, wiadomo jaki.
Dlaczego uważa Pani, że warto to zrobić?
No na pewno warto. Trzeba ratować piękną nasz, nasz klasztor i w ogóle. No.
Mieszkańców Warty i okolicznych wsi, a także gości z całej Polski nie trzeba było specjalnie namawiać. Kto nie dałby się skusić na takie pyszności?
Trzeba klasztor wspierać, bo to są nasi ojcowie i my wierzymy głęboko w nasz klasztor, w naszą wartę i chcemy ją jakoś wzmocnić chociaż grosikiem, tym najmniejszym.
Dlatego, że trzeba wspierać takie akcje, bo te akcje są charytatywne.
Remontowi klasztornych wież można się też było przyjrzeć z bliska dzięki strażackiemu podnośnikowi. Z góry wszystko przecież widać lepiej. Jeśli ktoś nie odważył się wjechać tak wysoko, mógł za drobną opłatą przejechać się pięknym czoperem. Na odwiedzających klasztor w Warcie czekała też niespodzianka. Można było wylicytować któregoś z pięciu zakonników. Oczywiście nie tych prawdziwych. Ojcowie przygotowali pluszowe misie ubrane w małe habity z wyhaftowanymi imionami. Takiej pamiątki nie można kupić nigdzie indziej.